Tyszanie jednak po perturbacjach organizacyjnych związanych ze sztabem szkoleniowym tego zespołu urlopowany Andrzej Sidorenko. Niebawem będziemy mogli klasyfikować czołową czwórkę, która będzie miała przyjemność, by rywalizować w tej imprezie. No więc trzeba gromadzić punkty, by odskakiwać przeciwnikom. Zagłębie Sosnowiec, GKS Tychy. Krężołek. Niezwykle skuteczny zawodnik drużyny sosnowieckiej. 6 goli już na koncie Patryka Krężołka w tym sezonie. I dzisiaj też muszą przede wszystkim na tego gracza uważać Tyszanie, mający w bramce Tomasa Fucika. GKS Tychy, pierwszy atak i od razu gol! Filip Komorski. 5 metrów do bramki Zagłębia Sosnowiec, ależ otwarcie. Patryk Spieszny pokonany błyskawicznie. Minęło 20 sekund gry i już mamy pierwszego gola i GKS Tychy wychodzi w tym meczu na prowadzenie. Z lewej strony jest Waltola. Przyjął krążek Fin. Obronił jednak to uderzenie Fucik, ale Sosnowiczanie blisko pomyłki. Krążek blisko pola bramkowego. Pokonał wtedy Mareja. Teraz Tyszanie nieco dłużej jest krążkiem. Będzie okazja. Mroczkowski, Mroczkowski jeszcze na drugi raz, ale tym razem nie udało się wprowadzić krążka do bramki. Będziemy mieli jednak wykluczenie. Zmienili formację Tyszanie. Korenczuk, niezłe rozegranie, Spieszny. Strzału, nie dostaje krążka teraz do Nilsona. Nilson obok bramki po parkanie Spiesznego. Galant. Mecz w wykonaniu Tyszan. Sosnowiczanie z trudem przebijają się w okolice bramki Fucika, Ciura. Ale teraz proszę, będzie kontra, będzie okazja do tego, żeby wyrównać. Szansa, nie ma jednak gola. Krążek zatrzymany przez Fucika, ale będzie kara i będzie rzut karny. Dominik Nachuńko był tam zahaczany niewątpliwie przez obrońcę. Krężołek czy Fucik? Krężołek. Krężołek, ale świetna interwencja Tomasa Fucika. Wyczuł intencję napastnika Zagłębia. Dobrze przesunął się Mroczkowski. Mroczkowski, Mroczkowski ze środka może strzelać, Spieszny. I krążek w rękawicy sosnowieckiego bramkarza. Wiele pomyłek ze strony Zagłębia Sosnowiec, dużo strat. Łyszczarczyk, Łyszczarczyk! Jeszcze Marzec zdołał dziubnąć krążek. Z wykorzystaniem skrzydeł Mroczkowski, Mroczkowski, okazja, ale obok bramki. W tych 15 minutach sprawiają lepsze wrażenie.
Tyszanie, choć Marzec pozbawiony kija, złamany ten atrybut hokeisty. Szybciej rozgrywają krążek Sosnowiczanie, ale tylko boczna siatka po strzale Lindgrena. No ale świetnie bronił Patryk Spieszny w tych sytuacjach właśnie i dlatego Sosnowiczanie, ale niezłe, choćby w postaci rzutu karnego niewykorzystanego przez Krężołka, a teraz Komorski, podobnie jak w tej pierwszej tercji. Nie wykorzystał rzutu karnego, a teraz zahaczał Filipa Komorskiego. No, Alana Łyszczarczyka zjeżdża z grymasem bólu, a odpowiada Zagłębie Fucik. Ruszona jednak bramka. Trzeba będzie wstawić ją na miejsce. Ale prosto w łyżwy Sosnowiczanina. Czekał Lindgren, by nie spalić. Na Huńko broni Fucik. Padakin. Ale bardzo dobrze Krężołek czyta grę. Krężołek, znowu Patryk Krężołek, Fucik, krążek jeszcze jest w polu wzroku sędziego, ale teraz już gwizdek arbitra. Bucenko, Nilsson, Pociecha. I bardzo pewnie broni Spieszny. Dał się na to nabrać obrońca Zagłębia, ale jego koledzy już nie. Odzyskany krążek obok bramki Fucika. Jeszcze okazja i przy słupku Lindgren. Tyczyński. Ale Padakin, bardzo łatwo. Mroczkowski, Mroczkowski będzie miał szansę. Mroczkowski, ale broni Spieszny. Drugi raz w sytuacji sam na sam Krystian Mroczkowski. Drugi raz górą bramkarz Zagłębia. I Sosnowiczanie po raz drugi w tym meczu grać będą w liczebnej przewadze. Za pierwszym razem wiele nie zdziałali. Krężołek. Krężołek, teraz we dwójkę Sosnowiczanie. Tyczyński jeszcze i poprzeczka! Tym razem ratuje tyski zespół. Tyle zostało drugiej odsłony. GKS Tychy w dalszym ciągu od 50 sekundy prowadzi 1-0 w Sosnowcu. Z krążkiem. Komorski, Komorski przed szansą, Komorski, Krawczyk nie zareagował, Komorski wpadł na bramkę. Będzie kara. Wydaje mi się, że jednak na 2 minuty odesłany gracz Zagłębia. Nie, rzut karny. Padakin czy Spieszny? Padakin czy Spieszny? Padakin chciał efektownie, ale jednak się pomylił i on rzutu karnego nie wykorzystuje.
Jeszcze bliżej bramki Tyszanie, okazja, ale świetnie broni Fucik. Jeszcze potworne zamieszanie, krążek cały czas w grze, nie ma gola, znowu Fucik. Fenomenalne dwie interwencje bramkarza GKS-u Tychy Jaromerskim, ale to Fucik był głównym bohaterem tej akcji. Dwa razy w nieprawdopodobnej sytuacji. Najpierw tutaj szpagatem wyciągnął ten strzał, później krążek jeszcze długo, długo był w grze. No i za drugim podejściem także Tomasz Fucik zdążył zareagować się w odpowiedni sposób. Marzyła o rezultacie. To wtedy Filip Komorski wprowadził krążek do bramki Patryka Spiesznego. Jeszcze okazja dla Zagłębia, ależ była szansa! Strzał zablokowany przez Gościńskiego. Może o tę jedną bramkę właśnie, dlatego że sytuacji kilka było z jednej, z drugiej. Jeziorski! Gola nie ma. Znowu siatka, ale tylko z bocznej strony. Pociecha. I 2-0. Świetny strzał Bartłomieja Pociechy. Mniej więcej z tego samego miejsca, z którego trafiał Komorski na początku, z tym, że Komorski posłał krążek po lodzie, a Pociecha podniósł go i trafił pod poprzeczkę. Zostawił Korenczukowi, ale ten stracił na Huńko. Krężołek, Krężołek, Fucik. Komorski, Spieszny. Krążek po raz kolejny w rękawicy. Ma pretensje Filip Komorski za ten ruch nogą zespołu Piotra Sarnika. Sosnowiczanie w szóstkę, jeżeli zdobędą gola. Fucik z kłopotami, będzie kara na GKS Tychy. Jeszcze będzie się tutaj działo w końcówce, jeszcze będą emocje. GKS-u Tychy, Jaromerski na ławce kar. No i przez 2 minuty z tych niespełna trzech Tyszanie w osłabieniu. Mogą zdobyć tego trzeciego gola. Mroczkowski. Rozgrywają swój atak Tyszanie. Pusta bramka. Kto zdobędzie tego gola trzeciego? Nikt nie zdobył. Jeszcze krążek nad bramką Zagłębia Sosnowiec. Ostatnie sekundy. Znowu obok strzał. No i tak dojedziemy do końca. Zagłębie doznaje pierwszej w tym sezonie na własnym lodowisku porażki. No ale dzisiaj chyba Tyszanie na ten komplet punktów zasłużyli. GKS Tychy wygrywa w Sosnowcu z Zagłębiem 2-0.